Korzyści zdrowotne witaminy C. Witamina C każdemu z nas kojarzy się z ochroną przed przeziębieniami. Ale czy wiedzieliście, że jej właściwości wykraczają daleko poza wspieranie odporności? Jest to jeden z najważniejszych składników odżywczych naszego organizmu. W tym filmie skupimy się na tym, dlaczego witamina C jest tak ważna, jak wpływa na różne aspekty naszego organizmu oraz w jaki sposób możecie włączyć ją do swojej codziennej diety. Naszym celem jest nie tylko pokazanie Wam korzyści płynących z witaminy C, ale również podanie konkretnych wskazówek, które pomogą Wam cieszyć się lepszym zdrowiem. Gotowi? Zaczynajmy! Pamiętaj, nie lubimy fake newsów. Linki do źródeł informacji podanych w tym filmie znajdują się w opisie. Witamina C, znana również jako kwas askorbinowy, to jedna z kluczowych witamin rozpuszczalnych w wodzie, której nasz organizm nie jest w stanie samodzielnie wytwarzać ani magazynować. Oznacza to, że musimy regularnie dostarczać ją z diety. Jej podstawową funkcją jest działanie jako silny antyoksydant, chroniący komórki przed uszkodzeniem spowodowanym przez wolne rodniki. Witamina C odgrywa też kluczową rolę w wielu procesach metabolicznych, bez których trudno wyobrazić sobie zdrowe funkcjonowanie organizmu. Jeśli myślicie o witaminie C, zapewne pierwsze, co przychodzi Wam do głowy, to wzmocnienie odporności. I słusznie. Witamina C jest znana z tego, że wspomaga działanie białych krwinek, które walczą z infekcjami. Badania wykazały, że odpowiednia ilość witaminy C w diecie może nie tylko złagodzić objawy przeziębienia, ale także skrócić czas jego trwania. Jest więc jak tarcza ochronna, która broni nas przed codziennymi zagrożeniami zdrowotnymi. Kolagen to białko, które odpowiada za elastyczność i siłę naszych tkanek, a witamina C odgrywa kluczową rolę w jego produkcji. Bez niej proces syntezy kolagenu nie byłby możliwy. W praktyce oznacza to, że witamina C pomaga utrzymać naszą skórę jędrną, młodą i pełną blasku. Regularne spożywanie witaminy C może również przyczynić się do spowolnienia procesów starzenia oraz zapobiegania powstawaniu zmarszczek. Czy zdarzyło się Wam kiedyś mieć trudności z gojeniem się ran? Witamina C wspomaga ten proces, przyspieszając regenerację tkanek i zmniejszając stany zapalne. Można śmiało powiedzieć, że to nieodłączny element zdrowej skóry i szybkiej odbudowy organizmu. Czy wiecie, że witamina C odgrywa równie ważną rolę w procesie przyswajania żelaza? Dotyczy to zwłaszcza osób, które opierają swoją dietę na roślinach. Witamina C wiąże się z żelazem w pożywieniu, co czyni je łatwiej przyswajalnym przez nasz organizm.
Jeśli odczuwacie zmęczenie, brak energii lub inne objawy niedoboru żelaza, witamina C może być kluczowym wsparciem, pomagając zapobiec niedokrwistości i poprawić wasz poziom energii na co dzień. Jednym z najbardziej fascynujących aspektów witaminy C jest jej zdolność do ochrony komórek przed uszkodzeniem oksydacyjnym. Dzięki temu odgrywa istotną rolę w zapobieganiu przewlekłym chorobom, takim jak choroby układu krążenia, cukrzyca lub niektóre rodzaje nowotworów. Witamina C działa jak tarcza, która neutralizuje wolne rodniki, które powodują stany zapalne i uszkadzają nasze komórki. Jej regularne spożywanie to inwestycja w zdrowie na długie lata. Nie można zapominać o tym, jak witamina C wpływa na nasz mózg. Antyoksydacyjne właściwości tej witaminy pomagają chronić nasz układ nerwowy przed uszkodzeniami i wspierają funkcje poznawcze. Może to mieć szczególne znaczenie w profilaktyce związanej z demencją lub chorobą Alzheimera. Zanim przejdziemy do praktyki, warto wyjaśnić, ile dokładnie witaminy C powinniśmy spożywać każdego dnia. Zalecane normy różnią się w zależności od wieku i płci, ale u dorosłych zazwyczaj wynoszą siedemdziesiąt pięć miligramów u kobiet, dziewięćdziesiąt miligramów u mężczyzn. Osoby palące papierosy, kobiety w ciąży lub karmiące piersią oraz osoby zestresowane mogą potrzebować większych ilości. Pamiętaj jednak, że maksymalna bezpieczna dawka witaminy C to tysiąc miligramów dziennie. Nie przekraczaj tej dawki bez konsultacji z lekarzem. Objawy niedoboru witaminy C obejmują między innymi osłabienie, zmęczenie, podatność na infekcje, a w skrajnych przypadkach szkorbut. Dlatego tak ważne jest regularne dostarczanie organizmowi tej witaminy. Kiedy mówimy o źródłach witaminy C, większość osób myśli przede wszystkim o pomarańczach. Chociaż to świetny wybór, świat witaminy C jest dużo bogatszy. Oto lista produktów, którymi warto się zainteresować. Papryka, zwłaszcza czerwona, jest rekordzistą, jeśli chodzi o zawartość witaminy C. Truskawki, owoc kiwi, brokuły, brukselka, szpinak, cytrusy takie jak pomarańcze, grejpfruty lub cytryny. Włączenie tych produktów do codziennych posiłków nie tylko zadba o waszą dawkę witaminy C, ale także wzbogaci dietę w inne cenne składniki odżywcze. Jedzenie dużej ilości produktów bogatych w witaminę C nie wymaga wielu wyrzeczeń. Możecie dodać garść truskawek do porannej owsianki albo przygotować zielony koktajl z kiwi, szpinakiem i cytryną. Papryka świetnie sprawdzi się jako chrupiąca przekąska, a brokuły i brukselkę można wykorzystać jako dodatek do obiadu.
Łączenie kolorowych warzyw i owoców w różnorodnych przepisach to prosty sposób na wzbogacenie codziennego jadłospisu. Chociaż najlepiej pozyskiwać witaminę C z naturalnych źródeł, czasem suplementacja może być konieczna. Dotyczy to osób z ograniczoną dietą, zmagających się z chorobami lub narażonych na duży stres. Wybierając suplementy, warto sięgnąć po produkty sprawdzone i unikać nadmiernych dawek, które mogą prowadzić do dolegliwości żołądkowych. Witamina C to prawdziwy cichy bohater w trosce o nasze zdrowie. Od wspierania odporności, przez produkcję kolagenu, aż po ochronę przed przewlekłymi chorobami, jej wszechstronne działanie sprawia, że jest nieodłącznym elementem każdej diety. Na zakończenie pamiętajcie o prostych zasadach. Wzbogaćcie swoje posiłki o różnorodne warzywa i owoce bogate w witaminę C. Dbajcie o regularną suplementację, jeśli wasz organizm tego wymaga. Nie zapominajcie, że zdrowy styl życia to klucz do długotrwałej witalności. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Jeśli podobały Wam się nasze wskazówki, zachęcamy do zostawienia łapki w górę, subskrypcji kanału i podzielenia się tym materiałem z bliskimi. Dbajcie o siebie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.